No i jak tam twoje wrażenia, Kuba, z Andory, la Velli i ogólnie?
To depresję można złapać, że tu żyją tak dostatnio, a my tacy biedni.
<laughs> No, faktycznie. No ale miasteczko bardzo, mówię, ładne, zadbane. Madzia, a ty jakie masz wrażenia z Andorra la Vella?
No. Wspaniałe.
Kuba ma deprechę. Chyba jest taki biedny.
Po naszych, po naszych rozmowach.
Po naszych rozmowach.
Za ciężkie tematy poruszaliśmy. Nie martw się, teraz idziemy do naszego hotelu.
Tak. Ale za to wiecie, czego nie ma Andora? Tego, co my mamy? Bezrobocie. W tym jesteśmy lepsi. W tym jesteśmy lepsi. No dobra, to chyba tyle z Andory. La Vella.